Cześć, nazywam się Stanislav Borodiienko i dzisiaj chciałbym Ci opowiedzieć o Twoich wynikach po konsultacji nauczenia się zarządzać czasem za 30 minut. Jakie możesz po prostu otrzymać wyniki? Pierwszy wynik. Wyznaczysz priorytet swoich zadań. Jakie zadania są dla Ciebie ważne, jakie są nieważne, jakie są rutynowe, te, które dążą Ci do celu, które po prostu nie potrzebujesz tak <laughs> naprawdę wykonywać. I zaplanujesz swoje zadania na tydzień. Także jeżeli zaplanujesz te zadania na tydzień, zdążysz zaplanować swoje zadania na dzień. Tym samym u Ciebie będzie zaplanowany czas na cały tydzień i na każdy dzień będzie dokładnie zaplanowany Twój czas. Tak, aby móc wykonać więcej zadań, które będą dążyć Ci do Twojego celu wykonania, kupienia mieszkania, samochodu, pojechania na odpoczynek. No po prostu po tych korzyściach, po wyznaczeniu priorytetu zadań, zaplanowania zadań na tydzień, zdążysz otrzymać bardzo dużo korzyści. Jakich korzyści? Po wyznaczeniu priorytetu zadań zrozumiesz, jak już powiedziałem, jakie zadania rutynowe, jakie nierutynowe. Dlatego, że może wykonujesz zadania rutynowe i ciągle u siebie pytasz, a gdzie są moje wyniki? <laughs> Ale powiem, że po wykonaniu rutynowych zadań nie za bardzo otrzymasz te wyniki. Dla przykładu sprzątania mieszkania to rutynowe zadanie. I jeżeli sprzątasz mieszkanie każdy dzień, to no żadnych takich dużych efektów, które zmienią Twoje życie, nie zdążysz otrzymać. <clears throat> Także po zaplanowaniu zadania na tydzień będziesz mieć zaplanowane zadanie na tydzień, czas na odpoczynek, czas na pracę, czas na swoje zainteresowania, czas na rodzinę. No po prostu będziesz mieć zaplanowany czas i twoje życie będzie wyglądać nie praca, dom, a no oczywiście lepiej będzie wyglądać twoje życie i ciekawsze i będziesz mieć więcej ciekawych momentów w swoim życiu. To tylko niektóre te korzyści, które opowiedziałem po tej konsultacji. Zdążysz ich znaleźć więcej. Także zapraszam na tą konsultację. Link na tą konsultację jest w opisie pod tym filmikiem albo w pierwszym komentarzu też pod tym filmikiem znajdziesz link. Jeżeli spodobał Ci się ten filmik, postaw polubienie, zasubskrybuj kanał, napisz komentarz, także znajdziesz dodatkowe filmiki, folder odtwarzania z tymi filmikami i kółko, po kliknięciu którego zasubskrybujesz mój kanał.